Musicie śpiewać. Tak się zachmurzyło, słonko się ukryło. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Bęc na śnieżek i wszyscy leżymy. Aż tu naraz bęc na śnieżek i wszyscy leżymy. Słuchajcie, leżymy wszyscy na śniegu, a pan Rysiu teraz zagra taką muzyczkę, posłuchajcie. Do otrzepywania. Wszyscy wstają i się otrzepują ze śniegu, otrzepują, otrzepują, a na akord znowu się poślizgniemy i upadniemy. No, słuchajcie, ale jest taka jedna zasada. Upadamy tak, żeby nikt na nikogo nie uderzył główką, dobrze?
Ja się sama uderzyłam w nogę.
Słuchajcie, na akord przysiadamy, tak? A na taką muzyczkę, na taki tryb. Dzieci wstają, otrzepają się ze śniegu. O, tyle śniegu! Uwaga i znowu akord. Tak? Posłuchajcie teraz uważnie, co zrobimy z woreczkami. Pamiętacie, jak was uczyłam, jakie to są wysokie, czyli cieniutkie dźwięki i niskie, czyli grube, prawda? Jak pan Rysiu zagra cieniutkie dźwięki, posłuchajcie, to wszystkie dzieci podnoszą wysoko, wysoko woreczki nad głowami. Dobrze? Tak? A jak pan Rysiu zagra grube, to uderzamy dwoma rączkami o woreczki. Dobrze?
To idę
I sami, teraz sami próbujecie, ja nie podpowiadam. No dziewczyny, wysoko, wysoko w górze, w górze. Pan Rysiu zmienia. Dobrze, ja robię to, co wy, ja nie pokażę pierwsza. Jakie teraz są dźwięki? Cienkie, tak, dobrze. A teraz?
Super.
Dobrze, dziękuję. Panie Rysiu, a teraz posłuchajcie. Teraz zamieniamy się w takich panów, którzy grają na pianinie. Tak jak pan Rysiu, tak? Jest pianistą i my tak samo, słuchajcie. Nasze rączki grają na klawiaturze, słuchajcie, ale gramy tak cichutko, czyli piano, delikatnie paluszkami. Jak będzie głośna muzyka, to gramy głośno wtedy, tak? Wtedy uderzamy mocno paluszkami, ale jak będzie cichutka, dobrze, uwaga. Zobaczymy, co pan Rysiu jak on teraz gra tę muzyczkę. Cicho. Dobrze, słuchajcie, teraz umawiamy się. Zaśpiewamy sobie piosenkę. Uwaga, zobaczcie, to są nasze teraz ściereczki. To są takie chusteczki. Będziemy te chusteczki prać. Posłuchajcie, razem z muzyką pan Rysiu nam będzie grał. Najpierw mocno wyciskamy w wodzie, w proszku. Raz i Dwa i raz i dwa. Raz i dwa. Dobrze. A teraz uwaga, wykręcamy je mocno. Raz i dwa i raz i dwa i. A teraz uwaga, wstrząsamy mocno. Wstrząsamy, wstrząsamy, wstrząsamy. Dobrze, dobrze. Słuchajcie, a teraz wiecie, co zrobimy? Pan Rysiu zagra nam taki trylik, panie Rysiu, i my... Dobrze, zobaczcie, a pan Rysiu zagra, ale taki w górkę bardziej, to my, zobaczcie, i wieszamy wysoko tutaj, tak, na sznureczku. A teraz spadają nam, bo wiatr zawiał. Dobrze, i my podnosimy, uwaga, i znowu. Zawieszamy, uwaga, i rzucamy. I rzucamy, rzucamy. Dobrze. Ćwir, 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 zima biała, podwóreczko przysypała. W białym puchu cała ziemia, nic nie widać do jedzenia. Ćwir, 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 do jedzenia. Ćwir, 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 na podwórko wyglądamy. A pokażcie mi, jak wyglądamy. Przykucną wróbelki. Wyglądamy z gniazda dziurką. Czy na zimę dla wróbelków nie wysypią kartofelków? Ćwir, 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 kartofelków. Uwaga, wysypujemy, a jak o, a wróbelki łapią. Mamy, uwaga, i teraz policzymy. Dziewczyny, uwaga, liczymy po kolei. Zobaczcie, jeden, zobaczcie chłopaki, dwa. Liczycie ze mną głośno, uwaga.
1, 2, 3, 4, 5.
A pokażemy teraz na paluszkach. 5 kartofelków. Marysia, dwóm tańczyć się wiatr. Głośno Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Głośno, pari, pari, pari. Poszukam głośno. Innego do tańca wolniejszego. Pari, pari, pari. Jeszcze raz. Głośno. Ślicznie. A teraz uwaga, zawijamy się w ślimaka, noskiem wciągamy i wystawiamy rogi. Jeszcze raz. Dobrze, słuchajcie, a teraz jak pieski takie ziewamy, sapiemy sobie.
Dobrze, dobrze. A teraz zobaczcie, połóżcie sobie tutaj rączki na brzuszki i będziemy tak jak pieski. Zobaczcie, czy wam się brzuszki tu ruszają. Tak? Ruszają się brzuszki? Tak. Tak, to znaczy, że dobrze oddychamy, ślicznie. Uwaga, a teraz pokazujemy nasze paluszki u nóżek. Dobrze, i śpiewamy po cichutku, czyli piano. Zimno, zimno, zimno w nóżki, zimno, zimno, zimno w nóżki nam. A teraz głośno tupiemy, uwaga, forte, ciepło, tra la, tra la la, tupiemy nóżkami, tra la la la, ciepło w nóżki nam. A teraz piano, czyli cichutko. Tra la, tupiemy nóżkami, tra la, ciepło w nóżki nam. A teraz
Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia.